Dziś poruszamy temat, który wywołał spore poruszenie zarówno w Polsce, jak i u naszych zachodnich sąsiadów Niemców. Niedawno w polskiej części Morza Bałtyckiego odkryto ogromne złoża ropy naftowej oraz gazu ziemnego. Mowa o 33 milionach ton ropy i aż 27 miliardach metrów sześciennych gazu, co jest ogromną wartością i może mieć kluczowe znaczenie dla naszej gospodarki i energetyki. Złoża znajdują się zaledwie 6 km od polskiego wybrzeża, niedaleko Świnoujścia i wyspy Uznam, która jest podzielona między Polskę a Niemcy. To właśnie bliskość tego terenu do niemieckich terenów wywołała zdecydowaną reakcję u naszych sąsiadów. Niemieccy politycy oraz lokalni samorządowcy z wyspy Uznam wyrażają poważne obawy i domagają się wyjaśnień od polskiego rządu. Obawiają się, że eksploatacja złóż może negatywnie wpłynąć na środowisko naturalne Morza Bałtyckiego oraz na lokalną turystykę, która jest jednym z najważniejszych źródeł dochodu dla mieszkańców wyspy. Burmistrz Heringsdorfu mówi o ogromnej ingerencji w naszą ojczyznę i podkreśla, że działania po polskiej stronie mogą mieć bezpośrednie skutki po niemieckiej. Z jednej strony rozumiemy obawy o środowisko i chcemy dbać o Bałtyk. Z drugiej jednak to dla Polski ogromna szansa na uniezależnienie się od importu surowców energetycznych. Posiadanie własnych złóż ropy i gazu może znacznie obniżyć koszty energii i zwiększyć bezpieczeństwo energetyczne kraju. To także możliwość stworzenia nowych miejsc pracy i rozwinięcia gospodarki lokalnej. Warto jednak pamiętać, że eksploatacja takich złóż wymaga bardzo precyzyjnych i bezpiecznych technologii, które minimalizują ryzyko wycieków i zanieczyszczeń. Konieczna jest współpraca międzynarodowa i dialog między Polską a Niemcami, aby zapewnić ochronę środowiska i uwzględnić interesy obu stron. Podsumowując, odkrycie złóż ropy i gazu na polskim Bałtyku to szansa, ale i wyzwanie. Z jednej strony możemy zwiększyć swoją suwerenność energetyczną, z drugiej musimy szanować środowisko i dobre relacje z sąsiadami. Jak to się rozwinie? Czas pokaże. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym odkryciu i reakcji Niemiec. Czy Polska powinna iść dalej i eksploatować te złoża? Czy może priorytetem powinno być środowisko i dobre sąsiedztwo? Subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych informacji.